Dzień dobry, witajcie dzisiaj w dniu 9 grudnia 2021 roku, czyli w dziewiątym dniu prezentacji niespodzianek kalendarza adwentowego tarotowego, który w tym roku robimy razem z twórczynią kanału Kot w Pierniku. Link do tego kanału znajduje się w opisie filmu. Tam możecie sobie odsłuchać wszystkie filmy, które zostały opublikowane w dni parzyste, natomiast u mnie na kanale pojawiają się filmiki w dni nieparzyste. Dzisiaj będzie wybór karty z talii Touchstone Tarot. Język mi się plącze. Będzie to wybór z trzech kart. Zaraz potasuję tą talię, wylosuję trzy karty i dzisiaj te karty będą odpowiadały na pytanie, jakie będziecie mieć wyzwania w pracy. Czyli co będzie się dzisiaj działo w pracy i co w związku z tym, może nie tyle co będzie się działo, ale jakie wyzwania Was czekają w związku z tym, co będzie się działo, tak? Wiadomo, że czas przedświąteczny jest zazwyczaj nerwowy, firmy chcą różne sprawy, różne rzeczy dopiąć na ostatni guzik jeszcze przed świętami, więc jak najlepiej zareagować na wyzwania, jakie się pojawiają, jakie w ogóle wyzwania mogłyby się pojawić dzisiaj u Was w pracy. Mamy tutaj kartę pierwszą po lewej stronie, mamy tutaj kartę drugą po środku i mamy tutaj kartę trzecią po prawej stronie. I teraz wybierzcie sobie którąś z tych kart. W opisie filmu będzie czasówka. Będzie tam opisane pierwsza karta z lewej strony, karta po środku i karta z prawej strony. I możecie wtedy kliknąć w odpowiednią opis czasowy i podążyć do tej części filmu. Ok, jeżeli jeszcze nie wybraliście karty, zatrzymajcie ten film, zastanówcie się przez chwilę. Pamiętajcie, że to jest odpowiedź na pytanie, jakie wyzwania będą dzisiaj w pracy, jakie wyzwania czekają Was dzisiaj w pracy. Do zobaczenia za chwilę, albo może nie, może odsłonię te karty, nie będę mówiła Wam do zobaczenia za chwilę, tylko je odsłonię. Uwaga, odsłaniam karty. Pierwsza karta po lewej stronie, tutaj mamy słońce. Karta po środku, król mieczy.
Karta po prawej stronie, sprawiedliwość. Ok, a teraz zapraszam Was do czasówki, abyście przeskoczyli do tej karty, którą wybraliście. Osoby, które wybrały pierwszą kartę po lewej stronie, jest to karta Słońca. No ja mam wrażenie, że ten dzisiejszy dzień, 9 grudnia w pracy, raczej może być sympatyczny, przyjemny. Nawet jeżeli pojawią się jakieś wyzwania, czy trudności, czy przeszkody, to przede wszystkim poczuciem humoru, uśmiechem i optymistycznym spojrzeniem, tak, na to wszystko możecie je pokonać. Mam nadzieję, że nie siądzie Wam ogrzewanie w pracy, bo karta Słońca w negatywie mówi o tym, że jest po prostu zimno, a jeżeli to jest wyzwanie, to może się okazać, że na przykład siadło ogrzewanie i przez pierwsze parę godzin może być chłodnawo w pracy. Mam nadzieję, że nic takiego się u Was nie wydarzy, ale powinno być naprawdę sympatycznie. Może ktoś będzie miał urodziny z pracy u Was, tak? Będą zaplanowane jakieś krótkie podarki, czy może ktoś niespodziankę będzie miał. Okaże się, że Wy nie wiedzieliście o tym, że ktoś ma urodziny i się przypadkiem wydało, że akurat ta osoba ma dzisiaj urodziny, no i coś na spontanicznie będzie organizowane. Jeżeli z takich naprawdę negatywnych ewentualnie wydarzeń, takich wyzwań trudnych, z którymi nie moglibyście sobie poradzić albo by Was denerwowały, to by się wydarzyło, to może denerwować Was dzisiaj jakaś osoba, która będzie bardzo egoistycznie nastawiona do jakiegoś projektu, czy jakiegoś odcinka pracy, czy nie będzie chciała pójść na kompromis. To ewentualnie może się tak wydarzyć. Natomiast sądzę, że dzisiaj po prostu ten dzień powinien u Was miło się zacząć, miło się zakończyć i właściwie nie powinno być żadnych wstrząsów. Chyba że, słuchajcie, dzisiaj jest 9 grudzień, może się zdarzyć tak, że po prostu też nagle wyjdzie słońce, tak? Słońce zza chmur i tam, gdzie w jakichś częściach Polski jest na przykład mróz, to wiadomo, że będą roztopy i może będziecie musieli się gdzieś przemieszczać i nie będziecie przygotowani na to, że na przykład wpadniecie, będzie tak ciepło w tym dniu i ubierzecie się grubo i na przykład wdepniecie w kałużę Jadąc do klienta albo, nie wiem, przemieszczając się pomiędzy oddziałami firmy i po prostu może być Wam za gorąco. To może być też dla Was wyzwaniem, to nagłe wyjście słońca zza chmur, tak? No i oczywiście wyższa temperatura w związku z tym i no też roztopy, tak? Nie mówię od razu, że 5 metrów śniegu będzie roztopione, ale jeżeli gdzieś tam szklanka po nocy pojawiła się u Was w mieście czy u Was w okolicy, to miejcie to na uwadze, że ten lód, ta gładź z lodu może zostać roztopiona i po prostu, nie wiem, może Was zachlapać samochód albo Wy gdzieś, nie patrząc pod nogi, wpadniecie na przykład w kałużę, tak? No i przemoczycie buty, ale raczej chodzi tutaj o temperaturę, o taką cieplejszą temperaturę, jeśli już mówiłaby to o aurze dnia ta karta i jeśli mówiłoby to w związku z wyzwaniem w pracy, tak? Dobrze, dziękuję Wam na dzisiaj, tym osobom, które wybrały pierwszą kartę i jutro zapraszam Was na kanał Kota w Pierniku, link do tego kanału w opisie filmu. Witam te osoby, które wybrały kartę pośrodku. Tutaj jest Król Mieczy. No powiem Wam, że wyzwanie na dzisiaj będzie bardzo mocne. Musicie się sprężyć, sprężyć pośladki, ponieważ albo Wasz szef, albo Wasz współpracownik, albo jakiś klient, albo ktokolwiek, kto ma coś wspólnego z jakimś Waszym zadaniem dzisiaj w filmie, może stanąć po prostu okoniem Wam. Może zmienić zdanie. Wczoraj mówił tak, albo tydzień temu mówił tak, a dzisiaj mu się odwidziało i mówi inaczej. I w związku z tym albo trzeba będzie wszystko postawić do góry nogami, na przykład jakiś projekt, albo przygotować się do jakiejś rozmowy, nie wiem, konferencji, zebrania, szkolenia, bo na szybko zostanie coś takiego zwołane. Może być też tak, że wasz szef albo jakiś kumpel z pracy, albo koleżanka, chociaż mam wrażenie, że tutaj raczej o mężczyznę chodzi, może być po prostu w złym humorze. Wstał lewą nogą i nic nie będzie mu się podobać i będzie takim tetrykiem, starym tetrykiem, który wszystkim będzie wytykał błędy, a tych błędów u siebie nie widział. Także jeżeli w waszym otoczeniu pojawi się taka osoba, no to przypomnijcie sobie to, co teraz mówię i albo schowajcie się jak mysz pod miotłą, bądźcie niewidzialni, jeżeli nie chcecie iść na konfrontację, albo jeżeli potraficie zripostować, albo potraficie logicznie przedstawić tej osobie wasze zdanie i wyczuwając jednocześnie nastrój tej osoby, nie wiem, czy to wasz szef, czy współpracownik, to wtedy w jakiś sposób obłaskawicie tą osobę. Natomiast jeżeli poczujecie się niesprawiedliwie ocenieni przez tą osobę, to nie przywiązujcie się do tego, bo on jutro o tym zapomni. Albo znowu zmieni zdanie. Także dzisiaj uważałabym właśnie na takie osoby, które przede wszystkim wstały lewą nogą z łóżka. Ktoś ich też naciska z góry, bo na przykład kończą się jakieś terminy, jest deadline, no i trzeba to natychmiast, albo mieliście więcej czasu na przygotowanie czegoś, a wzywa was szef i chce jakiś raport z tego. Także przygotujcie się na postawienie do góry nogami jakiegoś pierwotnego planu, dodatkowych podpunktów do tego planu, w ogóle przeszeregowania, rewizji wszystkiego, co jest tylko możliwe. Oczywiście nie wszystko z tego może się wydarzyć, ale część. I jeżeli ta osoba będzie Was otwarcie krytykować i Was zrani mocno, tak że na przykład paniom będzie chciało się płakać, to lepiej przy tej osobie się nie rozpłaczcie, bądźcie twarde, a dopiero potem pójdźcie gdzieś do toalety, czy wyjdźcie za budynek i się rozpłaczcie, dajcie upust tym swoim emocjom, bo tą osobę jeszcze bardziej może rozsierdzić takie rozedrganie emocjonalne, pozytywne czy negatywne. Negatywne, on będzie usatysfakcjonowany, że Was wyprowadził z równowagi, a jeżeli będziecie mieli dobry humor, to ta osoba może specjalnie zepsuć Wam ten humor, tak? Także nie dajcie po sobie znać, w jakim jesteście nastroju, bądźcie zwarci i gotowi, wiecie, mówi się zwarte pośladki, żeby ta osoba nie miała na Was żadnego haka. Dobrze, dziękuję Wam za dzisiaj. Jutro pamiętajcie, Kot w pierniku prezentuje kolejną niespodziankę kalendarza adwentowego z tarota. Link do filmu, nie link do filmu, tylko link do kanału Kota w pierniku znajdziecie w opisie. Witam osoby, które wybrały kartę po prawej stronie. Jest to karta sprawiedliwości i karta sprawiedliwości ma dużo wspólnego z wyzwaniami w pracy. W ogóle karta sprawiedliwości jest sprawą formalną, sprawami formalnymi, więc jeżeli macie taką pracę, która opiera się na papierologii, to możecie zostać zawaleni papierami. Może się okazać, że na przykład jakieś przepisy trzeba będzie jeszcze raz przekopać, przewertować, interpretację tych przepisów.
To znaczy interpretacja mogła się zmienić albo jakiś paragraf mógł wylecieć z tego danego przepisu. I nie wiedzieliście na przykład o tym wcześniej i teraz musicie przysiąść i tego poszukać. Może się zdarzyć również tak, że będziecie podpisywali albo zrywali jakąś umowę, ale to będzie się odbywało na czystych zasadach, to znaczy nie będzie tam żadnych haków na Was, nie będzie tam nic niezgodnego z prawem. Po prostu no, trzeba będzie podpisać, nie wiem, może czegoś się bardziej dowiedzieć. Jeżeli nie rozumiecie jakiegoś dokumentu, który jako pracownik dostaliście z działu HR albo no z kadr, albo na przykład dostaliście pasek wypłaty i nie rozumiecie, dlaczego tam jest tak, a nie inaczej. Słuchajcie, dzisiaj jest 9, więc w niektóre firmy do 10 wypłatę przelewają, więc jest możliwe, że dzisiaj jakaś wypłata przyjdzie i na przykład jest jej za mało niż wy zakładaliście, więc jeszcze dzisiaj w godzinach pracy idziecie do kadr, idziecie do HR-u i wymagacie wyjaśnień. Nie odkładajcie tego na jutro. Jeszcze dzisiaj. Dlaczego? Dlaczego na tym pasku, na tym moim koncie jest mniej niż było, albo więcej, bo też może się zdarzyć tak, że jakaś księgowa, wiecie, więcej przelała i nie myślcie sobie, że ona o tym zapomni, że ona więcej przelała. Ona za tak czy siak tego się doliczy i do Was się zgłosi o zwrot. Więc lepiej karta sprawiedliwości mówi o tym, żeby jeżeli na przykład za dużo dostaliście wypłaty niż Wam się należy, jeszcze dzisiaj albo najlepiej jutro z rana pójść do kadr i zgłosić to. Pani Krysiu, Pani Zosiu, Pani Agnieszko, ja dostałem więcej wypłaty o tyle i tyle, dlaczego? I dopiero wtedy księgowa może zajarzy, o co chodziło, bo jeżeli zostawicie to, tak? Karta Sprawiedliwości mówi o tym, że jeżeli zostawicie, nie wychylicie się, że dostaliście za dużo pieniędzy, to potem możecie być postrzegani jako osoba nieuczciwa i niewiarygodna dla firmy. Więc dziś w Karcie Sprawiedliwości wyzwaniem ogólnie dla Was wszystkich będzie postępowanie uczciwe, posiadanie szlachetnych, cnotliwych pobudek. Jeżeli będziecie chcieli coś zachachmęcić albo pod dywan zamieść na przykład, no nie wiem, jest jakiś dzisiaj termin oddania czegokolwiek, a Wy jeszcze nie jesteście do końca gotowi, to to się dzisiaj nie uda. To wyjdzie tak czy siak i może się okazać, że kończycie o 17 pracę, a wyjdzie to o wpół do piątej. I będziecie musieli zostać, żeby po prostu od A do Z wszystko wykonać. Poza tym dzisiaj może być też tak, że będziecie bardzo dużo gadać, będziecie używać swojego języka, swojego głosu i będziecie musieli gadać do rzeczy, nie gadać głupot, będziecie może musieli odpowiadać na pytania albo pracowników, jeżeli pracujecie na przykład w kadrach, albo jako pracownicy tacy inni zadawać te pytania. Nie wiem, może jakieś dzisiaj szkolenie będzie, może będzie dzisiaj ostatni dzień właśnie tego, dajmy na to, szkolenia i trzeba będzie no, papierologię jakąś wypełnić. W każdym razie wszystko dzisiaj będzie się wiązało z uczciwością, sprawiedliwością jest jedną z cnót, tak? Więc tak czy inaczej radziłabym dzisiaj postępować uczciwie. Może ta aura dnia dzisiejsza jeszcze się troszeczkę ciągnąć do jutrzejszego ranka czy przedpołudnia, więc też radziłabym jutro rano postępować no, w porządku, tak? Postępować fair i być wobec kogoś fair. Jeżeli ktoś będzie wobec Was krytyczny i powie to wprost, to karta sprawiedliwości mówi o tym, że jak możecie sobie poradzić z tym wyzwaniem. Nie powiem, że odpłacić mu pięknem za nadobne, ale nie pozostać dłużnym i też powiedzieć coś bez ogródek, co po prostu to, co myślicie, żeby było Wam na języku, bo sprawiedliwość zachęca do czegoś takiego, tak? Dobrze, to było wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za wybór kart. Przypominam, że jutro, 10 grudnia, na kanale Kota w Pierniku, link znajdziecie w opisie, jest kolejny dzień adwentowy i kalendarz adwentowy dla Was, więc jutro podążajcie do Kota w Pierniku. Na razie, do zobaczenia za 2 dni.